Myślę, że zagraliśmy drugi dobry mecz i to zdecydowanie nam pomaga w przyszłych spotkaniach z innymi przeciwnikami. Nareszcie mamy, powiedzmy, taki spokój w duszy, że mamy kogoś, kto będzie tu prawdopodobnie na dłużej i będzie polepszał zespół. Dużo się nie zmieniło, zmieniliśmy małe rzeczy, co widocznie pomogło drużynie. Nie są to wielkie zmiany, są to małe zmiany, które trener potrafił wypatrzeć przez ten tydzień, w którym trenowaliśmy z nim. Myślę, że to pomogło drużynie do tego stopnia, że wygrywamy mecze.
Ja chciałbym przede wszystkim pogratulować po pierwsze po raz kolejny zespołowi trenera Dariusza Szczubiała, który po raz kolejny dzisiaj nas pokonał, ale również na pewno należą się gratulacje chłopakom, którzy obronili ten wynik, co nie było łatwe, ponieważ nigdy nie jest to łatwe, kiedy się gra bez trzech zawodników, bardzo ważnych zawodników, wiadomo, z polskimi paszportami. Niestety nie mogliśmy skorzystać ani z Czarka Trybańskiego, ani z Daniela i z Kukiełki. Tak więc jeszcze raz gratulacje. Na pewno w dniu dzisiejszym po raz kolejny nie potrafiliśmy jak gdyby przeciwstawić się i wykonać założeń, które mieliśmy przed meczem. Zbyt dużo przegranych pojedynków 1 na 1, ale również wiele braków zastawienia. No ale tak jak powiedziałem, to się też brało z tych problemów kadrowych. Dziękuję bardzo.
Tak jak trener, chciałem się przyłączyć tutaj do gratulacji dla zespołu Stabill Jeziora za zwycięstwo w dzisiejszym meczu. My ze swojej strony się cieszymy, że awansowaliśmy do drugiej rundy, bo taki był cel w dzisiejszym spotkaniu. A poza wynikiem, może przede wszystkim wynik, może sprawą drugorzędną, mamy swoje cele, które trener nam wyznaczył. No i będziemy się w następnych meczach starać te cele po prostu wykonywać i osiągać. Dziękuję bardzo.
Zagraliśmy porządne zawody. Większość zawodników dostała szansę ogrania, nawet ci, którzy trochę grają mniej albo w ogóle w ligowych spotkaniach. Także wytrzymaliśmy spokojnie. Widać, że drużyna dzień po dniu może grać kolejne zawody. Są do tego przygotowani. Dziękuję.
I don't really know too much about what's been going on here, but I mean, since I've been here, we've two wins. <laughs> I think we're on the right track.
Okej. Niewiele mogę powiedzieć o tym meczu. Wygraliśmy dwa spotkania. Jestem zbyt krótko tutaj, żeby móc się na ten temat wypowiadać.